Narysuj trójkąt rozwartokątny, podobnie jak u mnie na rysunku. Stop. Jako pierwszą narysuj wysokość wychodzącą z wierzchołka kąta rozwartego. Stop. Przeciwległym bokiem do tego wierzchołka jest ten bok. Rysuję wysokość. Teraz narysuj wysokość wychodzącą z tego wierzchołka. Stop. Przeciwległym bokiem do tego wierzchołka jest ten bok. Żeby narysować wysokość, muszę narysować przedłużenie tego boku. I moja wysokość jest poprowadzona do tego przedłużenia. To jest wysokość. Poprowadź teraz wysokość wychodzącą z wierzchołka tego kąta. Stop. Przeciwległym bokiem do tego wierzchołka jest ten bok. I tutaj również, żebym poprowadziła wysokość, muszę narysować przedłużenie tego boku. Wysokość będzie poprowadzona do przedłużenia tego boku. To teraz takie zadanie. Przedłuż w górę wszystkie trzy wysokości. Tą sobie jeszcze nazwę. Przedłużamy. Och, jeszcze tą nazwę. Przedłużamy wysokość czerwoną. Przedłużamy wysokość różową. I przedłużamy wysokość niebieską. Poprawnie wykonany rysunek to przedłużenia tych wysokości spotkają się w jednym punkcie.